Jedziemy na budowę. Dzisiaj get ready with me na budowę. Mm. To znaczy prace porządkowe. Robię szybki make-up, no make-up, żeby, żeby przywrócić się do stanu poczytalności po tym długim tygodniu. Nie wiem tak naprawdę, co robię, bo tak zwykle wyglądają moje makijaże, że jest to całkowita improwizacja. O, właśnie mąż przyszedł z talerzem dla kota na cały dzień, ponieważ sushi znowu zostaje sam.
Cześć, kochanie.
Dzień doberek. Pędzel i robię sobie róż i jakiś rozświetlacz. Tik, tik, tik. No. And voila! Oto jestem. Jedziemy. Yy, będę Wam opowiadać po drodze, co planujemy robić dzisiaj. Zabieramy mojego tatę, będzie ognisko. No, będzie się na pewno działo. Ale bardzo mi się nie chce jechać, także czasem wolałabym poleżeć w łóżeczku, bo jest sobota. Ale okej. No to jedziemy. Te nasze nagrywki z samochodu to już powoli robi się tradycja.
Tradycja.
Co my dzisiaj mamy w planach, Aleksander?
Dużo rzeczy. Wycinka, rozbiórka, ognisko.
O tak, ognisko i kiełbaski to jest e, mój priorytet tego wyjazdu. Pierwsze ognisko na działce e, i pyszna kiełbaska. Mhm. A poza tym to tak, prace ogrodowe, sprzątanie, przygotowanie płotu e, i nieustanne modlitwy na temat sprzedaży Holenderki, która nadal się nie sprzedała i w ogóle nie rozumiem tego, ponieważ jest wiosna. Wszyscy powinni polować teraz na domki holenderskie, żeby sobie ustawić je na swoich wspaniałych działkach i móc korzystać od razu, niż czekać na budowę. No a jak nie, no to po prostu nie wiem, co z nią zrobimy. Będziemy musieli ją spalić.
Może po prostu nagramy jeszcze raz, jak wygląda pięknie w środku.
O, chcecie y, tour de Holenderka?
Yeah.
Mm. Przyjechaliśmy i musieliśmy zrobić rescue dla Morelki, ponieważ była najechana przez busa, czy tam ciężarówkę. Ale z tatą zadziałaliśmy szybko i tutaj zrobiliśmy jej bandażyk. Związaliśmy sznureczkiem i miejmy nadzieję, że ta morelka jednak przeżyje nasze drzewko. Mm, smuteczek. A tu już budowa. No, piasek zniknął. To jest pierwsza podstawowa informacja. Nie ma z piasku, o który się martwiliśmy. Trochę tam się pojawiło więcej. Ale tutaj już ładnie wszystko przygotowane pod konstrukcję.
No, widać, że to rośnie. Fajnie. Zapraszam na home tour po holenderce. Zobaczcie, jakie promienie słoneczne tutaj wchodzą. Jest naprawdę pięknie. Tutaj kuchnia, naprawdę piękna. No, gdyby się taki lifting zrobiło. Zaczynam się inspirować. Wszystko gotowe, pełne wyposażenie. Proszę bardzo, to są jakieś szafki ukryte? Nie, tutaj są jakieś ścianki boczne. A, bo tutaj jest pokoik, moi drodzy. Tutaj jest pokoik, spokoik. Też bałagan oczywiście. No ale tutaj jest taki pokoik z garderobą, z kaloryferkiem, jest ogrzewaniem, to nie jest byle co. No i zapraszam do salonu. W salonie telewizor Full H D. Jeśli ktoś lubi oglądać, a w odbiciu widać pracowników, mojego tatę i Olka, którzy już od samego początku wzięli się do intensywnej pracy. No i tutaj jest view. Nie no, ta holenderka ma naprawdę bardzo duży potencjał, gdyby ją wyremontować. Tylko no jakby nie będziemy tego robić, czekamy, czekamy na klientów. Chciałam powiedzieć, że jak byłam mała, to moim ulubionym zajęciem było grzebanie w szafach babci. I w tych szafach babci zawsze było pełno skarbów i od tamtego czasu strasznie mnie to inspiruje i mogłabym tak sprzątać takie stare domy i oglądać jakąś historię. Na przykład o, tu w szufladce papier toaletowy na przykład, to nas nie interesuje. Puste. Tu opróżnili. Tu też pusto. Hm. No spodziewałam się jakichś fajerwerków. Mm. Let's try here. A. Okej. Nothing good. Tutaj tony papieru toaletowego. Może tutaj coś znajdziemy. W ogóle te kolory są takie inspirujące. No ale nie, no ja będę bogata. Mówiłam, że tutaj są jakieś pieniądze w środku. Proszę, dziesięć groszy. The Cozy Corner. A tu, moi drodzy, jest nawet kominek. Uuu, pięknie. O, to jest fake kominek. Ale robi efekt. Zajrzyjmy do szafki. Mmm, niedźwiadek czeka na nowy sezon. Szufladka.
U, obrusy! W sumie to chciałam obrus. Ten czerwony? Do zdjęć, do jakichś fajnych stylizacji. Biorę. Ten w śliwki? No też wygląda nieźle. Człowiek obrusy chce kupować, a tutaj ma na wyposażeniu po prostu wspaniałe obrusy w, w, uuu, w kwiatki. Myślę, że zrobimy tutaj jakiś pierwszy w ogóle super content outdoor scenery z tymi obrusikami. No warto, warto. Zobaczcie, jakie kolory. Trzeba to brać. Chowam na razie. Ale będę pamiętać, zwłaszcza tym czerwonym. Myślę, że to byłoby fajne do zrobienia jakichś nagrywek. Chowam tutaj. O, proszę bardzo. O, będę pamiętać. Możemy zrobić jeszcze szy- przegląd szybki szafek kuchennych. Drodzy, precle z masłem, słodka chwila, cukier, yy, czosnek, płatki śniadaniowe. Ja pierdzielę. Jak można sprzedać komuś lokal z całym wyposażeniem? O Jezu, tutaj mąki, cukry. No ale też szklanki. Jest potencjał. Tutaj talerze, wyprawka. O, przepraszam, trochę źle pokazuję. Cycak, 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 lejek. Człowiek jeszcze tutaj się urządzi na tym. Uuu, filiżanki. Ludwik, talerzyki. No, tutaj też, kurde. Cała wyprawka. Widzę, że ktoś tutaj był na e, w Gdańsku. Ktoś tutaj był w Gdańsku i w Budapeszcie. Czy mamy tutaj jakąś Joasię?
Nie mamy.
Czy są to jakieś Joasie? Jeśli jakaś Joasia chciałaby dostać ten kubek, prosimy o y, komentarz pod filmikiem i z chęcią miłą wyślę Joasi taki oto vintage kubek. A mamy fanów y, Ratatouille? Takich też kubków tutaj nam nie brakuje. Możemy ofiarować komuś. O, jaki słodki koteczek. Hmm, to nie jest sushi, ale let's keep it. No i wiadomo, na dobry dzień. Nie no, moi wspaniali chłopcy wzięli się już do pracy. Tutaj ognisko się już pali. U, ale tam ładny krzewek. Świetnie wyglądacie tak pracujący. Dobra. Ja też się zabieram, żeby nie było, że ściemniam i nagrywam tylko.
Odcinek Hołoga i ogrody. O, albo co? Izabela Hołoga i ogrody? Jak nazwiesz tę serię?
Iza w ogrodzie.
Izabelka w ogrodzie, jak Maja w ogrodzie.
O.
Z Bricomarché mogłabym mieć taką kampanię. Albo z Leroy Merlin. To jest francuska firma, więc ja idealnie wpisuję się w obraz. Udało się.
Dobrze, panie kierownik, gdzie tą, gdzie, gdzie tą tuję chcesz?
Kolejne rośliny. No tu ja myślę, że musimy zrobić z nich taki płotek po prostu, nie?
Dobrze, pytanie kolejne jest takie, czy my tą bramę będziemy mieć w tym miejscu, tak jak była pierwsza koncepcja, czy może bramę zostawimy tam, jak będziemy robić pod, pod tiny house'ik?
Czy tylko doraźnie na...
Pięknie. Tutaj taki zrobiliśmy zagajniczek.
Proszę bardzo, można podlewać.
Będzie to nasz płotek, żywopłotek. Nie no, wspaniała praca.
Idealnie.
Idealnie. Tutaj nasze profesjonalne narzędzia do noszenia drewna. Drzewa, pfu, piasku, ziemi.
Ziemi.
Nice.
Co tego nie trzymasz?
Ale drabina klasa. Będzie do domu, jak się ją trochę podreperuje.
Kochanie, nie uniesiesz jej.
No.
Ja wiem, że wszystko jest piękne, ona jest niestabilna.
Mi się wszystko podoba, co stare.
Wiesz co, Olek? Ona jest wyschnięta.
Będzie trzeba zaolejować.
Al, no, albo by musiałem zostawić na dworze, żeby dostała deszcz.
Jest progres. Winogrono już obcięte. Orzech zneutralizowany. Plac zabaw zdemontowany. Teraz grabienie liści. Prace jeszcze porządkowe. I naprawdę sporo, sporo nadgoniliśmy. Więc fajnie. Ja już sobie wyobrażam ten taras tutaj, jak my sobie tutaj siedzimy i leżakujemy. Właśnie zastanawiałam, jak słońce będzie, no ale okazuje się, że słońce idealnie o godzinie dwunastej idealnie będziemy mieć tutaj słoneczko. Mm, więc y, od rana będziemy mieć słońce y, w salonie i w kuchni. I w ogóle chyba cały dzień będzie tutaj słońce. Nie wiem. No, wygląda, że bardzo dobrze ustawiliśmy ten dom. Powiem Wam, że pracujemy silnie, usilnie. Wycinamy, kopiemy, przesadzamy. Jest co robić. Tata nam nie daje odpocząć, ale to dobrze, przynajmniej jest jakiś progres. Więc zaraz muszę wracać już i koniec tych nagrywek. Yy, ale Ale cieszymy się i planujemy całą majówkę tutaj spędzić i dalej porządkować działkę. No pracę tutaj mamy naprawdę na dobre pięć lat, tak myślę. Ale dobra, emerytura jeszcze trochę, więc chyba zdążymy, nie? <laughs> Nie no, jest fajnie. To kurczę, ja powiem wam, jak to cieszy, tak jak się buduje coś swojego i porządkuje. My takie mieszczuszki nigdy chyba wcześniej nie mieliśmy takiego uczucia budowy. No zobaczcie. Leśni ogrodnicy. W domu. Gdzie jest ta sosenka?
To największe.
Oto ja i moja sosna. Wspaniałe korzenie. Zagęszczamy las. Project. Las w domu.
Jeszcze wodę, kochany, wiesz?
Dobra. Wylejmy trochę z tego.
Tak.
Ja mam nawet osoby, które robią dla mnie kiełbaski. To jest delegacja zadanie. <laughs> Tato Dariusz się śmieje. Będzie na YouTubie naszą gwiazdą.
Mhm.
Zapraszam do kochania, zapraszam do trzymania za kiełbaski.
No dobra, idę.
Rolniczych.
Ja i mój hot dog.
Rewelacja.
Pyszne, w naturze, zasłużone. Jeszcze wycieczka po bazie. Zobaczymy. A, już wszystkie, no, poszły.
Jeszcze przeszło, to kwitły tak.
Po baziach już.
Zobacz, jaka piękna też i za tu na prawo te szyszki.
To jesteśmy nad naszym jeziorkiem. Plażka, słoneczko. Nic, tylko skoczyć po leżaczek i odpoczywać. Ciepła woda?
Jest.
Takie dwadzieścia osiem stopni, co jak na Malediwach. Ale kaczka tam zrobiła chlub. No pięknie jest. Wracamy w super pięknym słoneczku, turbo zmęczeni. Nie wiemy, jak Olek przebiegnie jutro półmaraton, bo dzisiaj mieliśmy
Zgrzewkę.
budowlaną rozgrzewkę. Jednak jak y, się okazuje, y, prace ogrodowe to jest nie lada gratka. Zwłaszcza z moim tatą, mm, bo mój tata ma ekstra tempo i nie ma próżnowania. Trzeba nacisnąć.
No i zaraz To trzeba zrobić.
Tak, ale słuchajcie, podsumowując, co dzisiaj zrobiliśmy. Przesadziliśmy rośliny z potencjalnej bramy, która ma być yy, założona. Wygrabiliśmy wszystkie liście. Wycięliśmy wszystkie rośliny, które robiły nam bałagan na działce, w tym też orzecha, który się mocno rozprzestrzenił. Był w ogóle zasadzony na środku, więc kompletnie nie pasował. Yy, Wycięliśmy też winogrono z starej pergoli. No i teraz pytanie, czy tata zabierze pergolę do siebie na ogród, czy ją sprzedamy, czy może ją zostawimy i zrobimy sobie taką pergolę z różami. Powstał nowy pomysł w trakcie.
Tysiąc pięćset metrów.
I jakie są następne kroki? No takie, że musimy dalej porządkować. Chcemy kupić jakieś rośliny i stworzyć już żywopłot z jednej strony działki, ale to sobie zostawiamy na majóweczkę. Więc jeśli macie jakieś szkółki roślin do polecenia, to chętnie przyjmujemy wszystkie tipy. Jeśli ktoś wie, czy warto jest zasadzić wiąz, czy może grab, czy może jeszcze jakąś inną roślinkę na żywopłot, to też czekamy na polecenia. No, no i jakby czekamy na to, aż sprzeda się też holenderka. Wizualizacja, ściskam pięści, oby to wydarzyło się zaraz po świętach, bo wiadomo, majówka, tu i każdy szuka czegoś. No i następne kroki to co?
Przygotowanie przyłącza wody i prądu i kanalizacji pod tiny house. To trochę będzie... Tam trzeba będzie trochę popracować.
Nieoznakowany autobus P.
Eee, no i co? Niech przyjedzie instalacja tego wszystkiego, wykończenie w środku. To będzie moment.
No przecież to będzie chwila. Jak zawsze. A, no i jeszcze wiadomo, trzeba wywieźć szambo. Yeah, to sobie zaplanowaliśmy na Wielki Piątek.
A, zapomniałem.
Tak, Wielki Piątek jedziemy. To naprawdę będzie wielki szambo.
Będzie szambo. Pierwsze szambo w moim życiu.
Tak, moje... To będzie też pierwszy wywóz szamba w moim życiu. W ogóle chciałam powiedzieć, że to są same nasze pierwsze razy. To jest fajne. Uczymy się, więc będziemy dzielić się tą wiedzą na pewno w następnych odcinkach.